Witam, nasza firma Auto Gaz Aries przedstawia samochód marki Smart wyposażony w silnik o pojemności jeden trzy, mocy dziewięćdziesięciu pięciu koni mechanicznych. Jest to jednostka zapożyczona od Mitsubishi. Pod maską widzimy zamontowaną instalację gazową B R C Sequent dwadzieścia cztery. Kolejno w komorze silnika w głębi widzimy reduktor B R C Genius, elektrozawór gazu z filtrem fazy ciekłej, filtr fazy lotnej. Komputer umieszczony został za akumulatorem. Wtryskiwacze gazowe B R C zamontowane zostały pod osłoną silnika. Dodatkowo samochód został wyposażony w system lubryfikacji i ochrony gniazd zaworów głowicy holenderskiej firmy J L M. Przełącznik wyboru paliwa benzyna, gaz umieszczony został po prawej stronie kierownicy w dolnej części kokpitu. Zbiornik toroidalny o pojemności trzydziestu czterech litrów, średnicy pięćset sześćdziesiąt pięć milimetrów i wysokości stu osiemdziesięciu milimetrów zamontowany został w miejsce koła zapasowego. Zawór tankowania umieszczony został przy wlewie benzyny pod klapką. Tak prezentuje się Smart z sekwencyjną instalacją gazową B R C.